Uniwersytet imienia Marii Curie-Skłodowskiej w Lublinie, pierwsza wyższa uczelnia Polski Ludowej powołana do życia jeszcze w czasie wojny. Dziś to jeden z czołowych w Polsce ośrodków znany ze swych osiągnięć we wszystkich dziedzinach nauki. Profesor Kubicki kieruje pracami Katedry Chemii Nieorganicznej. Przy oscylopolarografie doktorzy Matysik i Dąbkowska. Analiza krzywej czystego roztworu uranu. Katedra Mikrobiologii Ogólnej. Przez dwadzieścia lat uczelnia wykształciła ponad pięć tysięcy absolwentów, pochodzących przede wszystkim ze wschodnich rejonów kraju i tu przeważnie podejmujących pracę zawodową. Wydział Fizyki. Doświadczenia prowadzi profesor Żuk. Uniwersytet ma także poważny dorobek wydawniczy. Kolejnemu posiedzeniu redakcyjnemu roczników lubelskich przewodniczy rektor profesor Grzegorz Zajdler. Wydawane w Lublinie Annales docierają do instytucji naukowych w siedemdziesięciu dwóch krajach na zasadzie wzajemnej wymiany. Uroczysta inauguracja dwudziestego pierwszego roku akademickiego. Przewodniczący Rady Państwa Edward Ochab wziął udział w obchodach jubileuszowych. Wysokie odznaczenia dla rektora i profesorów. Przybyli także goście z zagranicznych ośrodków uniwersyteckich. W lubelskim miasteczku akademickim stanął pomnik patronki uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej Dłuta Mariana Koniecznego. dwadzieścia lat. W porównaniu z tradycjami innych uczelni krótki to okres, ale wykorzystany w Lublinie najpełniej jak tylko można. Miała także w tych dniach swoje święto młodzież akademicka. Nie juwenalia, lecz kozienalia, zgodnie z herbem miasta, które bez obawy powierzyło studentom swoje klucze i honor. Do tych postulatów może się śmiało przyłączyć cała Polska. Lubelskim żakom życzymy, aby równie dobrze jak zabawa szła im nauka w następnym dwudziestoleciu.